Dobry wieczór, mężczyzna Adam jest w kontakcie. Gramy dzisiaj w grę polską, link do której możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod tym filmem, plus sto procent do każdego depozytu. Gra nazywa się Lucky Crumbing. Dawajcie z początku bet na next round dziesięć złotych, a drugi, nie wiem, dawajcie zrobimy. Co to jest autoplay? Mm, corner dziesięć, cash out off. No spróbujemy, nie wiem, co to znaczy autoplay, ale dawajcie spróbujemy. Tu jakiś czat online jeszcze jesteś, ale w tym czacie tylko ja i pisałem. Zobaczcie. I czemuś zapaka zupy, nie wiem, co to znaczy. Thanks, buy, iPhone X dwadzieścia dwa, mogliśmy dużo pieniędzy wygrać. Teraz stawką robi się. jedenaście złotych total stawka taka. Dawajcie X dwa spróbujemy zabierzeć. No, czy będzie X dwa u nas? Tak, dwadzieścia cztery złotych. Czemu ten cash out nie robi się, nie wiem, ale już dwa złotych, trzy złotych wygrając. Możemy pięć złotych zrobić też stawką. Dobrze, niech będzie dziesięć. Tak, cash out robimy. pięć dziewięćdziesiąt dwa, sześć złotych z jednego zrobiliśmy, X sześć. Dawajcie pięć zrobimy bet now i bet dziesięć. piętnaście złotych teraz total bet zostawia, ale dawajcie jeszcze raz piętnaście złotych, już trzydzieści będzie. Total już programy. Po tego pamiętajcie, że link na tę grę możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod tym filmem, plus sto procent do każdego depozytu mężczyzny. No, zabierzamy dziewiętnaście złotych. A ten cash, czemu nie zrobił się cash? Nie wiem, co to znaczy. Start auto bet, dobrze, niech będzie. Cancel, co to jest? Auto cash out, dawajcie zrobimy nawet X tysiąc możemy. Ale niech będzie... Nie, niech nie będzie go. Dobrze. Counter. Close your number of the auto bet. Nie wiem, co to znaczy, mężczyzny. X dwa, dawajcie jeszcze raz stawkę zrobimy. Ostatnią i po tego zrobimy maksymalną stawkę. How are you guys? No to to nie wiem, co to, dlaczego ten czat jesteś? Mhm. Crash, crash, dobrze. piętnaście złotych by to jest. Co to counter dziewięć, nie wiem, ale coś takiego jesteś. I czemu nie pisając, ile pieniędzy wygrając? Chcę to zobaczyć, może nie widziałem teraz, ale gdzieś tu jesteś? Tak, dwadzieścia dwa złote zabierzamy. Bet. Nie, nie chcę bet pięć złotych, nie robi się tego. Cash out zrobiłem. pięć i pięć złotych zabierzamy. Teraz pięćset złotych stawką X jeden i pięć zabierzamy. I siedemset siedemdziesiąt pięć złotych mężczyzny wygrając, to pięćset, około dwieście złotych wygrając, bardzo dobrze. Pamiętajcie wtedy, że link na tą grę możecie znaleźć w najwyższym komentarzu pod tym filmem, plus sto procent do każdego depozytu. To był Adam, mężczyzny, wszystkiego najlepszego i do widzenia.